Żeby to tak ładnie wyglądało.
Dobra, no to cześć, siemanko. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać labirynt tak zwany i w naszym odcinku dzisiaj jest, przywitaj się,
Dzień dobry.
Playdust, jakoś tak. I drugi uczestnik, czyli Darsky.
Dzień dobry, jestem Dark Sky.
No i w dzisiejszym odcinku macie też na giveawaya taką strzelbę 130. Wystarczy napisać w czacie Love Renifer. Dobra, no to zaczynamy. Zasady są proste. Musicie znaleźć dwie bronie. Jak wpadniecie w rowek, to niestety odpadacie. Więc zaczynamy. Szukajcie. Wybierzcie dobrze drzwi. Możecie iść w różne drzwi. Nie musicie razem chodzić, nie? Każdy może...
Ja wiem.
Pamiętajcie, że tu są dwa piętra.
Wiem.
Więc no.
Tutaj jest ślepy zaułek.
Ja ogólnie będę patrzył tutaj z góry.
Tutaj też.
Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie śmiało w komentarzach lub możecie propozycje swoje pisać.
Jest dynka! 106.
Dobra.
Ja spadłem.
Kto to wygrał? Dynkę?
Dark Sky.
Dobra. Zapraszamy zwycięzcę tutaj. Dobra. Możesz pokazać dynkę.
To była full perki.
Full perki i dynka. Podobne możecie wygrać. Bardzo podobne.
Puścisz mnie?
Jeśli w poprzednim odcinku będzie 10 łapek w górę, to dwie takie pójdą na giveawaya, który dołożymy do tego odcinka. Pamiętajcie, tylko wystarczy napisać Love Renifer na czacie.
A to byłem.
Została jedna broń.
Puść mnie. Ej, Renifer, daj na chwilę budowanie, bo chcę wejść.
Nie.
A, dobra.
No nie.
A.
A, dobra, już wiem.
No, Darsky odpadł. Darsky, chodź tu.
Została jeszcze jedna broń.
Odpadłeś. Ci tam. O nie, ty też odpadłeś.
Ale zarobiłem dynkę.
Aha.
No, odpadłem.
No, więc ogólnie obydwoje przegrali. No co mam powiedzieć.
Ale ja zarobiłem dynkę.
Jeden zwycięzca był chyba zadowolony, tak mi się wydaje.
Tak, bardzo. Już mam 3 dynki 106.
Więc piszcie w komentarzach. Mówiłem, że są dwa piętra. Na drugim piętrze był pistolet. Taki oto orzeł bielik 106.
Widmowy? A o.
Bardzo ładny.
Co to za skamru? A nie, to jest sprawdzarka. Co ja mówię?
Więc piszcie na czacie, jeśli chcecie wygrać, chodź tu Darsky. I co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.
Pozdrawiamy.